Daniel Martyniuk nie przestaje zaskakiwać. Syn lidera Akcentu od dawna jest znany ze swoich niecodziennych postów w mediach społecznościowych. Teraz zafundował swoim obserwatorom wywód na temat zdjęć galaktyki. Śmiało można stwierdzić, że Daniel Martyniuk, syn Zenka Martyniuka, jest postacią budzącą wiele kontrowersji w Polsce. Jego życie osobiste często przyciąga uwagę mediów i jest źródłem licznych sensacji. Problemy Daniela Martyniuka, synu Zenka, na ustach wszystkich zagościł w noc sylwestrową dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wówczas trzydziestoczterolatek urządził awanturę w luksusowym hotelu w Zakopanem. Jak wynika z relacji świadków, zachowywał się on agresywnie wobec partnerki. W związku z tym na miejsce wezwano policję, która wyprowadziła młodego Martyniuka w kajdankach i zawiozła na komendę. Cały czas wyzywał ją od Q gwiazdka gwiazdka gwiazdka. Ta dziewczyna strasznie płakała. Prosiła go, by się uspokoił. On darł się jednak w niebogłosy przed wyjściem. To, jak on traktował tę dziewczynę, to koszmar. Wówczas pierwszy raz interweniowała ochrona, a po chwili policja, relacjonował Onetowi gość hotelu. Daniel Martyniuk nie przestaje zaskakiwać. Zrobił wywód na temat, syn Zenona Martyniuka słynie również z dodawania dziwnych wpisów w mediach społecznościowych. Tam razem podzielił się ze swoimi fanami pewną historią. Byłem na grupie fotografów, gdzie koleś twierdził, że lecąc samolotem z prędkością dziewięćset kilometrów na godzinę, zrobił zdjęcie czegoś, co według niego miało przedstawiać naszą galaktykę, a co lepsze naświetlał je przez trzydzieści sekund. Pytanie jak? Zaczął swój wywód na Instastory Daniel Martyniuk, następnie zdradził, że wspomniane zdjęcie było lepszej jakości niż z teleskopu Webba. A koleś twierdził, że zrobił je iPhone trzynaście, wyjaśnił i dodał dziewięć zdjęć Księżyca wykonanych iPhone piętnaście Pro. Materiały wylądowały na jego profilu w godzinach nocnych.